No i siemanko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, znów Oderka. No rzeka już jest naprawdę taką jesienną rzeką, kurczę, wszystko dookoła jest żółte. Rano było minus dwa, teraz jest lampa. Co prawda ja już chwilę łowię, ale z rana była mgła i bardzo mocno wiało tam na tamtych główkach, ale udało już mi się złowić piękną rybę, którą za chwilkę zobaczycie. Co ciekawe, na tego streamerka. Ale jest fajny grubas. O, ryba pod dziewięć dych. On się dopiero obudził. O ja pierdzielę, jest fajny. Jest fajny kloc. Wpadł do podbieraka. O ja pierdzielę. Uuu, ja no z dziewięćdziesiąt może przesadziłem, ale... Oh. I znów ten streamerek, co Olga ostatnio dziewięćdziesiąt. Biało-niebieski. O, dobra. Wyczepiam go, ogarniam, nagrywamy coś i rybka wraca do wody. Piękna ryba. Piękna, gruba ryba. Zobaczcie. No Odra naprawdę ostatnio oddaje. Ha. I mamy tu równe dziewięć dyszek. Zobaczcie. Równiutkie dziewięćdziesiąt. Rybce oczywiście zwracamy wolność. Chodź tu, kolego. Już powinieneś odpocząć w podbieraczku.
Poszedł, o, w świetnej formie. Zajebiście, lecimy dalej, kurde. Pięknie się ten dzień zaczął. A ciekawe dlatego, że ostatnio Olga też na tego streamerka wyciągnęła rybę dziewięćdziesiąt centymetrów. Także to jest chyba jakiś kolorek na dziewięćdziesiątki. Chociaż ostatnio było słabo, jak trafiały się, to się trafiały rybki mniejsze, takie pięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć centymetrów. Raz nawet wyzerowałem, jak byłem z Olgą, więc nic z tego nie nagrałem. Ale dzisiaj już jedna ryba wyjechała. Wczoraj byłem z Michałem, popływaliśmy troszeczkę z werta, pooglądaliśmy, co się dzieje pod wodą. Z werta wyjechały również dwie ryby i dwa fajne brania były, także jak już chociaż wiem, gdzie te ryby się ustawiają, co się dzieje, także dzisiaj trzeba biczować wodę i lecimy dalej z tematem. Ale fajnie strzelił. No i czarny streamerek. Lampa się zrobiła, słoneczko wyszło i czarny streamerek zagrał. Ale fajnie chodzi na nurcie. A to chyba nie będzie taka mała ryba. Myślałem, że jakaś sześćdziesiąteczka sportowa. To chyba kapkę lepszy. A może i nie. Ech. Wściekły. No zobaczymy, co to za ryba. A to taka siedemdziesiąteczka. No i gruba siedemdziesiąteczka. Biorę w ciemno. A. Pięknie. No zobaczcie. Czarno-czerwony streamerek, taki już w większym rozmiarze, dwadzieścia pięć centów. No i myślę, że rybka będzie miała siedem dych. Fajnie. Jest druga rybka dzisiaj. Nie jest taka duża jak ta pierwsza, ale to dalej bardzo fajna ryba. Poczow podbieraków wściekły. Zmierzymy. A chyba siedmiu dyszek nie będzie? Ale tutaj również nie będzie dużo brakować. Także rybka tłuściutka. Już widać, że jesienna. Fajny, kurde. Takie mogę łowić. Nie będę się obrażał. Streamerek czarno-czerwony. Nie wiem, czy będzie widać. Niestety sam jestem dzisiaj na łódce, także ciężko coś dobrze nagrać, ale bardzo fajna ryba. Wypinamy i wraca do wody. Coś jeszcze może przymierzymy na szybko. Mam miarkę tutaj rozłożoną.
siedemdziesiąt jeden i pół. Gitarka. Pniemy rybę. Słuchajcie, tutaj od razu porada dla was, jak łowicie na muchę, to bardzo dobrze jest mieć mocne i długie szczypce. Bo jednak taka mucha składa się cała w pysku i bardzo często hak mają po same migdały wciągnięty tak naprawdę. No co, jeszcze raz prezentujemy rybkę i wraca do wody. siedemdziesiąt jeden. Wraca, kolego. Fajnie, że byłeś. Poszedł. Aj, kurde, ale strzelił fajnie. Ach, nie trafił dobrze. Ale siedzi, ale to nie jest tamten. Ten dużo bliżej uderzył. A, sam odpalony. Pokaż się. Wow. Kurczę, spadł. No to nie była mała ryba, to też myślę siedemdziesiąteczka była. Ale szkoda. Bo za bardzo się z nim bawiłem tutaj. A, nie powiem. <laughs> Trochę mnie boli, że spadł. O, ale fajnie wziął. Agresywnie. I jest jeszcze jeden aktywny tam. Pomęczymy je tutaj. Dwa razy szarpnąć i mucha jak nowa. No kurczę. Drugi raz. Drugi raz, kurde, i się nie chwiał. Czemu? A teraz źle wpadło. A on już nie powtórzy. No, był trzeci raz. Nie wierzę po prostu. To się nie dzieje. A jak on się... Jak on się nie zapiął trzy razy? To nie jest mała ryba wcale.
Jest. Czwarty raz powtórzył. Ha! Tak go nie dociąłem za bardzo, on się uwiesił trochę. No, będzie mała ryba. O, fajny paj. Ale musiał być zgrzany, że on cztery razy walił. Ha! Pięknie. Chodź do podbieraczka. O kurde. Ach, nie wierzę. Opa. Huh. Ale numer. Cztery razy. Trzecia ryba dzisiaj. No nie za duży, pewnie taki sześćdziesiąt pięć. Ale skubaniec tak fajnie brał. Z samiutkiego napływu wyskakiwał. Cztery razy, dopiero za czwartym razem się zaciął. Taki nieduży pajurek, ale bardzo długo już się nic nie działo, więc i tak spoko rybka. Wypinamy i wraca do wody. Taka rybka. Wraca. No, jesteśmy już kolejnego dnia. Oczywiście na poprzednim wypadzie padły baterie, także nie nagrałem zakończenia. Ja sobie zaczynam dzisiaj delikatniej, delikatniejszy kijek, hybrydka. Olga łowi na streamerka, także będziemy mieli rozeznanie, co się dzieje. I zobaczymy, czy dzisiaj będzie inaczej. Całkowicie inna pogoda, już przyszło ocieplenie. Myślę, że będzie fajnie. A, jest. Ale chwycił delikatnie. No nieduża rybka. Ale szczurek. Ale jest pierwszy. To maluszek będzie naprawdę. Ojeju, jaki dzidziuś. <laughs>
O nie, jakie malutkie.
Jaki dzidziuś, aż wstyd go wyciągać. Najmniejszy na Odrze jak na razie od dwóch miesięcy. Zobaczcie, jaki dzidziuś. No ta hybrydka niewiele mniejsza od niego. No ile on ma? Z czterdzieści pięć centów. Ale fajnie się na, na drugi haczyk wpiął. O, elegancko. Ale zawsze to ryba. Wracaj, maluszku, rośnij. Poszedł, wściekły.
Patrz, tutaj mi strzeli. Ale, ty jaki świr. Jaki świr. <laughs> Ja pierdzielę. Ale świr. <laughs> Ale on jest wściekły. Ja pierdzielę, jak tutaj... Ale tutaj mi strzeli przy samej łódce. A patrz, ten streamerek szary, kurde. Siedzi. Druga rybka dzisiaj. Ten już chociaż wymiarowy, taki myślę sześćdziesiąteczek. Ale zobaczcie, jaki gruby w karku. Fajny, ciemny taki. Bardzo jasne centki. Skusił się na streamerka, takiego osiemnaście dwadzieścia centów. Szary z dodatkiem srebrnego flesza. Taką imitację uklejeczki, coś takiego zrobiłem. No i fajnie, tutaj przyładował przy samej łódeczce, tutaj tak woda zwalnia. Teraz wypinamy rybkę i wraca do wody. Wraca do wody. <laughs> Ale wściekły był ten szczupak, tak samo chodził tutaj przy łódce jak wściekły. No nic, może jeszcze rybki się odpalą, że trzeba machać dalej. Jeszcze mamy ze trzy godzinki łowienia. Fajnie. Ło! To nie będzie mały. Patrz, to nie jest mała ryba. Pło! Jest fajny pajor. A, prawie w silnik wlazł. Czekaj, jeszcze niech się wyszaleje. Dobra. Pajek, za, za dzióbek złapany. Chodź, kochany, chodź. O, jest. No, jest fajny pajor taki. Pod siedem pięć może być tutaj. Elegancko, zaraz mierzymy. Taki pajurek się zameldował na brązowego streamerka ze złotym flashem. A ten już taki fajny, już na pewno siedemdziesiąteczka. A wpłynęliśmy na taką płyciutką główkę. No ja rzucimy parę razy, nawet nie włączyłem kamery i uderzył. Fajnie, bo naprawdę już kiepsko dzisiaj było. Przymierzymy na szybko. Tak, nawet tyłem. Mamy tutaj siedemdziesiąt dwa centymetry. Fajny, fajny, gruby pajurek. Rzućmy okiem jeszcze raz. Fajna siedemdziesiąt dwa rybka. Gruby w karku. Wraca do wody.
Poszedł sobie. Elegancko. Fajnie. Jeszcze mam z dwie godzinki także. Może uda się coś dołowić. Pokażę wam teraz, jak szybko wysuszyć muchę. Spójrzcie, jak takiej muchy nie wysuszycie nad wodą, nie zrzucicie z niej wody, to bardzo długo schnie. A tak naprawdę wystarczą dwa trzy obroty muszki nad głową. Ona zrzuca większość wody. W domu tylko zostawicie w otwartym pudełku. Muszka doschnie i tak przechowywane muszki będą bardzo długo w dobrej kondycji. Wpłynęliśmy na główkę. Rzuciłem streamerka na sam napływ i chciałem zobaczyć, jak jest głęboko. Zostawiłem go, żeby opadał. I poczułem takie zluzowanie plecionki. Myślałem, że opadła mucha i tak konkretnie zlamiłem, nie chciałem w tempo. Cud, że ta ryba wyjechała, ale tak się jurnęłem, że to za szybko. Wcina, stoi, mówię, o. No i mamy piękną rybę w podbieraku. Jeszcze się udało. Ostatnia godzinka łowienia. Nowy kolorek streamerka. Wziąłem sobie na testy zobaczyć. I mamy piękną rybę. No, myślę, że osiemdziesiąt będzie. Jak nie osiemdziesiąt, to... Ale jest... Nie, no będzie, kurde. No co, no piękny, kurde. Kolejna piękna ryba. No naprawdę, Odra w tym roku jest łaskawa. Konsekwencja machania muchami, cierpliwość i Odra wypłaca pięknymi. Zobaczcie, jaki kark. Szybka przymiarka. O, to dobre osiemdziesiąt pięć, wysokie. osiemdziesiąt siedem. Zobaczcie, osiemdziesiąt siedem. osiemdziesiąt siedem centymetrów. Pinamy rybę. O, on, on by nie spadł za, za szybko. O. Jeszcze szybki pokaz i rybka wraca do wody. Zobaczcie. Rewelacyjna ryba, kolejna. I za to kocham łowić szczupaki. Pięknie pochodził tutaj na napływie. Niech odpocznie chwilę. I zaraz. A! On nie potrzebuje odpoczywać, także żegnamy się z rybką. Dzięki, że byłeś, kolego. Poszedł. Zajebiście. Bo z tego nurtu mi uderzył. No z takiej szybkiej wody, ale ten jest mniejszy na pewno. Się pokazał. Ale jeszcze jeden. Fajnie. Też nie jest mała ryba. Kurde, siedemdziesiąt. Nie skocz. A patrz.
Mamy kolejną fajną rybę. No w ten sam streamerek. Też taka rybka pod siedemdziesiąt myślę. Fajny tak samo, zobaczcie, kurczę, gruby. Szybką przymiarkę zrobimy, bo ta ryba już nie jest tak okazała. No kurczę. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy można powiedzieć. Także zajebisty wynik już dzisiaj mamy. No naprawdę był taki okres, że nic nie szło złowić. Ewidentnie musiały się odpalić, bo główeczkę wyżej złapaliśmy tego fajnego świniaka. osiem siedem. Spłynęliśmy główkę niżej. I tutaj z tej szybkiej wody, jak te zwarki się robią, siedemdziesiąt trzy. Fajny, upasiony. Nie wiem, czy wyciągnę tego streamerka. O. No tego streamerka uderzył. Fajna rybka siedemdziesiąt trzy. Czas już na nią. Poszedł. W zajebistej kondycji są te ryby. My już na dzisiaj kończymy, ale ogólnie wyjazd uważam za bardzo udany. Ten, jak i w sumie tamten poprzedni, bo wyjechały bardzo fajne ryby. Udało się uratować ten dzień, bo na początku zapowiadało się kiepsko, wyjechały tylko dwie małe ryby, ale już bliżej wieczora wyjechała fajna rybka siedemdziesiąt dwa centymetry. Popłynęliśmy w górę rzeki i z napływu wyjechała naprawdę fajna ryba, osiemdziesiąt siedem, takiej grubej, tłustej mamuśki. Później główeczkę niżej wyjechała ryba siedemdziesiąt trzy centymetry, również taka fajna, gruba. Także było widać, że na wieczór te ryby się odpaliły. Zupełnie na odwrót niż na poprzednim wyjeździe, który też Wam pokazałem, bo tam ryby brały po przymrozku z samego rana. Ostatnie branie miałem około godziny jedenastej, później miałem rybę dopiero około godziny szesnastej. cztery czy pięć godzin byłem kompletnie bez brania. Teraz mieliśmy z Olgą taką popołudniową sesję, pływaliśmy do około godziny dwunastej i te ryby zaczęły brać na wieczór. Przepraszam, że nie udało mi się nagrać brania, ale baterie w GoPro zrobiły psikusa i odmówiły posłuszeństwa. Rzeka wypłaca fajnymi rybami, także trzeba łowić do końca sezonu. No, tak naprawdę nie zostało za wiele czasu, bo to dwa miesiące, z tym, że nie wiadomo jaki będzie grudzień, bo jak skuje lodem, to różnie to może być. Także widzimy się w następnych filmach, prawdopodobnie znowu na Odrze i znowu na szczupakach. Do następnego filmu. Na razie!